Siemaneczko moi drodzy, do zabrania Skoda, bo się Skodzie powietrze skończyło i takie ładne alufelki. No to co, działamy i zapinamy pasy. W tej wersji ręcznie się wyciąga i opadamy. Tutaj takim dafikiem jeżdżę, dość mały samochodzik i muszę czasami bryle, czyli ten widelec opuszczać, bo on nie ma, nie jest wyposażony w łapy z tyłu. Ale myślę, że tutaj do Skody takiej nie będzie potrzeby. No to działamy. No idziemy. Lewą ręką odwrotnie biorę. Pasy zmarzły na pewno. Pasy sztywne jak erekcja szesnastolatka. Naprawdę pasy sztywne. Czy pójdzie z tyłu bez bryl? Oj, olej zimny to mu ciężko. Skoda jest nasza. Bez klienta i bez kluczyka. Takie są najlepsze. Oj, nie pokażę wam tak, żeby dobrze było widać. Może i pokażę.
I ustawiamy ją już tutaj tak równo i przyciągamy ją tutaj do, do siebie. I jedziemy ze Skodzinką. Oj, co to nie chce? Czemu to tak? Co, musimy ją podnieść troszeczkę bardziej. I wtedy nam się tutaj kąt zmniejszy. I już idzie powolutku. Teraz nie możemy ją też za blisko, bo tutaj mamy do duli aksel, do tych wózków. Tak, tyle. O ile. A tutaj tył jak wygląda? A tak, czyli na środku, czyli jest dobrze. Możemy ją jeszcze troszkę bliżej. O, tak pasy, aby były napięte dość. I zakładamy pasy. Blokujemy ją. Pas sztywny oczywiście. Nie wiem, czy tu coś widać, czy nie, ale na sztywno. Felgi też cienkie. Małe otwory, wąskie.
O, od razu lepiej, jak przygniecione. Nie wiem, czy wy tu cokolwiek widzicie, ale zmarzło. Tutaj też kapcioszek. I spinamy, żeby nam do tyłu nie uciekła skodzinka. O, tu widzicie, odstęp jest, nawet lodu nie ruszyło. Także tutaj nad kolami tu się nie ma czym przejmować, tu nic nie zrobi. Nawet mimo, że pasy jak kamień zmarznięty. Widać trochę, no widać pewnie, ale mało. I tutaj jest rozdzielacz, a tam jest na... A tutaj jest na tym. Na tej ośce zamontowane, czy tam na tym sworzniu zamontowane te i tutaj się blokują nam, bo smar jest po prostu zimny. Opuszczamy. Już, już i tutaj ręcznie składamy maszynę. O, skubaniec. O, blokada jest, jest. No i dobra, moi drodzy. Możemy lecieć. Skoda zostawiona tutaj i zbieramy Majdan. No nie nagrał się rozładunek, ale może i dobrze. Takim H D S-ikiem pasy wytrzymują. No i dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć!